Ty płacz, w całej Polsce same zgliszcza. Zakłamana prawda, tak samo wyrok rotmistrza. Dzisiaj politycy w restauracjach piją winka. Zapytaj się ich, kim dla Polski była Inka. One samą prawdę, wnioski same się nasuną. Wszyscy jednym głosem krzyczymy tu precz komuną. Wierność i szacunek dla ukochanego kraju, tak okradanego przez rządowych bałwanów. Ty mówisz po polsku, nie rosyjsku czy niemiecku. A czemu tak jest? Wytłumacz to swemu dziecku. Szerzymy tą prawdę jak żołnierze wyklęci. Walka o nią zawsze od narodzin aż do śmierci. Kolejny bohater rodem z polskiego podziemia, którego patriotyzm był powodem do stracenia. Pośmiertnie oznaczony orderem Orła Białego. To generał Fieldorf, legenda państwa polskiego. Chcieli was zapomnieć, chcieli wymazać z was książek. Pamięć o nich wraca, kiedy odpalasz ten krążek. To tylko zalążek dla was, leśna linijka. Polscy bohaterzy, którzy żyli prawem wilka. Chcieli was zapomnieć, chcieli wymazać z was książek. Pamięć o nich wraca, kiedy odpalasz ten krążek. To tylko zalążek dla was, leśna. Ty płacz, w całej Polsce same zgliszcza. Zakłamana prawda, tak samo wyrok rotmistrza. Dzisiaj politycy w restauracjach piją winka. Zapytaj się ich, kim dla Polski była Inka. One samą prawdę, wnioski same się nasuną. Wszyscy jednym głosem krzyczymy tu precz komuną. Wierność i szacunek dla ukochanego kraju, tak okradanego przez rządowych bałwanów. Ty mówisz po polsku, nie rosyjsku czy niemiecku. A czemu tak jest? Wytłumacz to swemu dziecku. Szerzymy tą prawdę jak żołnierze wyklęci. Walka o nią zawsze od narodzin aż do śmierci. Kolejny bohater rodem z polskiego podziemia, którego patriotyzm był powodem do stracenia. Pośmiertnie oznaczony orderem Orła Białego. To generał Fieldorf, legenda państwa polskiego. Chcieli was zapomnieć, chcieli wymazać z was książek. Pamięć o nich wraca, kiedy odpalasz ten krążek. To tylko zalążek dla was, leśna linijka. Polscy bohaterzy, którzy żyli prawem wilka. Chcieli was zapomnieć, chcieli wymazać z was książek. Pamięć o nich wraca, kiedy odpalasz ten krążek. To tylko zalążek dla was,